Hansi Flick, czyli postać dobrze znana kibicom piłki nożnej. Dziś wielu kojarzy go z sukcesami Bayernu Monachium, reprezentacji Niemiec oraz Barcelony. Ale jego droga była pełna zwrotów akcji, niespodzianek i bardzo ciekawych historii, również tych prywatnych. Zanim przejdziemy do mało znanych faktów z jego życia prywatnego, prześledzimy jego karierę piłkarską oraz trenerską. Hansi Flick urodził się 24 lutego 1965 roku w Heidelbergu w Niemczech. Jako zawodnik był pomocnikiem, grał m.in. w Bayernie Monachium w latach 1985-1990. W tym czasie zdobył 4 razy Mistrzostwo Niemiec. Następnie przeniósł się do FC Köln, ale kontuzje niestety skróciły jego karierę. Już jako młody zawodnik wykazywał ogromną dyscyplinę i wiedzę taktyczną, coś, co później zaprocentowało na ławce trenerskiej. Swoją przygodę z trenerką rozpoczął w małym klubie Victoria Bammental. W latach 2006-2014 był asystentem Joachima Löwa w reprezentacji Niemiec. To wtedy Niemcy zdobyli Mistrzostwo Świata w 2014 roku. W 2019 roku został tymczasowym trenerem Bayernu Monachium i doprowadził klub do historycznego potrójnego sukcesu: Liga Mistrzów, Bundesliga i Puchar Niemiec, tak zwana potrójna korona. W 2021 roku objął reprezentację Niemiec. Niestety jego kadencja nie spełniła oczekiwań i został zwolniony w 2023 roku. Zanim stał się trenerem gwiazd światowego futbolu, Hansi Flick zdobył dyplom murarza. W Niemczech często łączy się edukację z nauką zawodu. Flick trenował piłkę i równocześnie uczył się fachu budowlanego. Jego dyscyplina i rzetelność miały swoje korzenie właśnie tam. Po zakończeniu kariery piłkarskiej nie rzucił się od razu w wir trenerki. Przez kilka lat prowadził sklep sportowy, który nazywał się Flick Sport w swoim rodzinnym mieście Bammental. Zatrudniał lokalnych mieszkańców, wspierał lokalne drużyny i był znany jako swój chłop. Flick znany jest ze swojej spokojnej osobowości. Regularnie medytuje, interesuje się psychologią sportu i chętnie spędza czas w lesie. Unika blasku fleszy, uważa, że cisza i koncentracja to klucz do sukcesu. Jego żona Silke towarzyszy mu od czasów szkolnych, są razem od kilkudziesięciu lat. Mają dwie córki, mimo wielkiej kariery zawsze stawiał rodzinę na pierwszym miejscu, nawet rezygnując z niektórych ofert pracy, by nie burzyć rodzinnego życia. Hansi Flick bardzo dużo czyta, nie tylko o piłce. Interesuje się historią II wojny światowej, starożytnym Rzymem i filozofią Wschodu. Uważa, że trener powinien rozumieć świat i ludzi, nie tylko taktykę. Po latach jako trener postanowił formalnie uzupełnić swoją wiedzę. Ukończył studia z zakresu zarządzania w sporcie, co pomogło mu nie tylko w pracy z piłkarzami, ale i w relacjach z zarządem klubów. Mentor młodych talentów, to właśnie Flick zauważył potencjał takich graczy jak Alphonso Davies, Jamal Musiala czy Joshua Zirkzee. Wierzy, że zaufanie i rozmowa są ważniejsze niż krzyk i dlatego młodzi piłkarze bardzo go cenią.
W 2020 roku Bayern pod jego wodzą wygrał wszystko, co było do wygrania. 6 trofeów w ciągu jednego roku. To osiągnięcie, którego wcześniej dokonała tylko Barcelona Guardioli. Znany jest z obsesji na punkcie szczegółów. Potrafi analizować setki minut nagrań, aby znaleźć mikrodetale w ustawieniu drużyny. Za czasów, kiedy był trenerem w Bayernie Monachium, zainstalował własny system analityczny. Hansiego Flicka nie znajdziesz na Instagramie, TikToku czy Twitterze. Flick świadomie unika rozgłosu. Uważa, że sukces to efekt pracy, a nie marketingu. Jest mentorem dla młodych szkoleniowców, udziela się w niemieckim Związku Trenerów i często prowadzi zajęcia dla kursantów UEFA. Dla niego piłka nożna to proces, który trzeba rozumieć od podszewki. Hansi Flick jest fanem wideoanalityki już tak naprawdę od 2006 roku. Już jako asystent Löwa wprowadzał nowinki technologiczne. Był jednym z pierwszych trenerów, który przygotowywał piłkarzom indywidualne wideoanalityki, co w dzisiejszych czasach jest już standardem. Natomiast można powiedzieć, że był tego prekursorem.